Okej. Witam Was na linii sto pięćdziesiąt dwa. Tylko minus siedem. Drugie kółko. Pół drugiego kółka jestem na Dickmana. Czasu wyrównawczego tu jest dwadzieścia siedem minut przy tym kółeczku. No bo to jest szczyt, tak, szesnasta czterdzieści cztery według planu, szesnasta pięćdziesiąt jeden dojechałem, więc tam siedem minut, siedemnasta jedenaście odjazd. Idę zobaczyć drzwi. Najpierw się przejdę tutaj, czy nic nie ma na wozie. Mi się wydaje, że ludzie wciskają chyba ten guzik z zewnątrz, jak chcą wsiąść drugimi drzwiami. No bo tak do końca coś nie... Nic nie ma, nic nie ma. dwa zero osiem. Gazowiec. Jeden z pierwszych, które przyszły do Gdyni w dwa tysiące siódmym roku. No, miałem te drzwi sprawdzić. Coś na Sandomierskiej na tej, no, na Dickmana przeszkodziło. Musiałem zadzwonić i sprawdzę sobie teraz. Wycisnął i się nie otwierają. Nie, no działa. No. Trzeba tak nacisnąć dwoma palcami, a nie jednym paluszkiem. To nie będzie działać. Ok. Jesteśmy na Sandomierskiej, jak widać. Albo nie widać. Nie wiem, pewnie widać. No, zaczepię, bo nie chce mi się trzymać kamerki. Tutaj, no mam nadzieję, że już po korkach, że... Że już po szczycie, bo teraz wracałem, to byłem ładnie na, na, na zero. Jak dojechałem na y, Dickmana, to miałem tylko minus tam chyba, a to już mówiłem, minus osiem, tak? Czy tam siedem? Służbowa woda. Także tak naj, najgorzej było. Jak tutaj wracałem z pierwszego okrążenia, to miałem, no to na styk, plus cztery minuty zostały. Miałem minus, minus jedenaście. I, i na, na Dickmana minus tam chyba siedem. No i teraz już ładnie, ładnie w czasie. Mam nadzieję, że, że jeżeli chodzi o korki, to będzie po wszystkim. Tam na estakadzie wiadomo, trochę się jeszcze korkuje, ale to już to już szczegół tam.
Czytałem na, na tym, na stronie, przez facebookową stronę Team Gdynia P K A. Tam jest wrzucony link na temat podwyżek dla kierowców, że tam na dzienniku, Dzienniku Bałtyckim pisali. No nie doszli do porozumienia z prezydentem miasta. Prezydentowi brakuje dwunastu milionów dla nas, dla podwyżki. Oczywiście przesuwają, przesuwają w czasie, ble, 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 wiadomo. Także, także, także ciekawe. Tam na Facebooku, teraz nie, nie wiem, czy znajdę, czy usunięty, czy nie komentarz. Jeden bohater napisał. Czy napisał, nie wiem, no może ma jakieś przeżycia ciężkie, trzy czwarte kierowców. Chamy, gbury, idioci i tak dalej. Bogaty życiowo, bo, bo, bo ja nie znam z P K M-u, ja nie znam jednej piątej kierowców. Nie mówię o innych spółkach, a pracuję prawie siedem lat w P K M-ie. Także ciekawe przeżycie, trzy czwarte, no tak gdzieś około siedmiuset, no może nie, jeżeli chodzi o kierowców, to około pewnie sześciuset ludzi znać. No to, no to szapoba. Muszę mieć jakieś ciężkie przeżycie, ale ja kojarzę, kojarzę komentatora. Komentuję również u mnie na, na kanale, także. No mam nadzieję, że się nie łapię w tych trzy czwar-, trzech czwartych. Mam nadzieję, że jestem w tej, w tej ćwiartce, tych może nie do końca gburowatych i hamowatych. Mam taką nadzieję. A jak się nadzieję, to się nadzieję. Pisali, ile mniej więcej kierowców pracuje. Znaczy kierowców to chyba ogólnie chodzi o nie tylko kierowców, prawda? Bo tutaj i, i P K M, i P K T, P K A, i Z, i pracownicy Z K M również chcą podwyżek. Więc, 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 no oczywiście ja lubię, kocham przerzucać w internet, w telefonie z reklamami. To jest coś zajebistego. Klikasz i jeps reklama. No, w przewozowych spółkach komunalnych pracuje obecnie ponad tysiąc osób, także także no jest, jest troszkę. Jest troszkę. Też będą dni otwarte funduszy europejskich na bazie, na bazie na Platynowej, jakby ktoś był zainteresowany. siedemnastego osiemnastego września. Również na stronie Team Gdynia P K A można o tym przeczytać i podejrzewam, że na stronie internetowej P K A Gdynia.
Może tam będzie wycieczka, oprowadzenie po zajezdni. No to mówię, to trzeba wcześniej jakieś tam zapisy in-, przez internet zrobić i, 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 i zbiórka przy szlabanie, przy dyspozytorni. Przyjazd przez myjnię, przejazd przez stację paliw, także jak ktoś jest zainteresowany, to siedemnastego, osiemnastego września na Platynową. I już mówię jak. Mając na uwadze, że czas pandemii, ble, ble, ble. Liczba osób uczestniczących w wycieczce i organizowanych wycieczek jest ograniczona maksymalnie do dwudziestu osób na każdej wycieczce. Planowana liczba wycieczek trzy. W dniu siedemnastego września o godzinie czternastej odbędzie się jedna wycieczka, natomiast dnia osiemnastego września dwa tysiące dwudziestego pierwszego bieżącego roku zaplanowano dwie wycieczki rozpoczynające się o godzinie dziesiątej i o godzinie dwunastej. Także w sobotę czternasta, w niedzielę dziesiąta i dwunasta. Tak, to jest sobota, niedziela, siedemnasty, osiemnasty? Pewnie tak. O rejestracja na poszczególne wycieczki prosimy dokonywać mailowo na adres, no i tam jest podany adres k kropka szemraj małpa p k gdynia kropka p l, podając imię, nazwisko osoby reprezentującej i osób przez nią rejestrowanej wraz z datą i godziną wycieczki, w której chcą Państwo wziąć udział. W mailu zwrotnym dostaną Państwo informację dotyczącą zarejestrowania na wybraną wycieczkę oraz klauzulę informacyjną dotyczącą przetwarzania Państwa danych osobowych. Zapisów można dokonywać do trzynastego września bieżącego roku, także, także radzę się, radzę się spieszyć, jak ktoś chce. I co? No i tyle. Wóz dwadzieścia zero osiem, dwadzieścia dwa zero osiem, to już mówiłem. Przebieg sto trzydzieści tysięcy, ale po raz drugi, także milion sto trzydzieści tysięcy. Ja się zaraz podstawiam, gdyż mam osiemnasta siedem odjazd, trzecie okrążonko zaczynamy. I co? No i przerwy dziewięć minut na Dickmana. A już czas będzie krótszy taki do jazdy pewnie. No, dwie minuty mam. Mam czas krótszy. No wiadomo już, po szczycie prawie, że także, także, także. Tak, o, dobra. Podjeżdżam. Podjeżdżam, nie ma co. Odpalił, odpalił. Uf. Nie no, się śmieję.
Nie wiem czemu on mi... O. Jak on pokazuje mi brak poziomu jazdy. Ja go klikam, on mi, on mi przyhamowuje. W tym momencie. Dobrze, że nie w czasie jazdy. No już może mieć humory. czternaście lat, milion ponad przebiegu, także, także ma prawo. Dobra. Dobra, chyba zostaliśmy sami na pokładzie, nikogo nie widzę w końcu. siedemset zjazd na bazę. No nie było kiedy nagrywać, bo cały czas, cały czas jakieś osoby. Pięć kółek. Prawie dziewięć godzin, bez siedmiu minut. No idzie się zmęczyć, chociaż no dwa pierwsze kółka to było, to był moment. W zasadzie nie było żadnej przerwy. To musimy zmienić pas na lewy, bo tak tu jest poprzerabiane. Nie wiedzieć, nie wiedzieć czemu w zasadzie. A bo tu jest taka zwężka, dobra. Pięć kółek, dziewięć godzin prawie. No ale jakoś, jakoś, jakoś żeśmy to przebrnęli. Wóz troszkę szarpie na drugim, trzecim biegu. Ale tylko jak mu się tak lekko odpuści, jak mu się ciśnie, to on idzie naprawdę fajnie, żwawo. Jak na swoje lata. Na ten przebieg to naprawdę wyśmienicie. Teraz tutaj, żebym się nie pogubił wśród tych pachołków i znaczków. Co, linia sto pięć na objeździe przez Pierwoszyno w jedną, w drugą stronę dzisiaj, jutro. Jeszcze. I od dziesiątego wracam na trasę tam. Parę ujęć walnąłem sto pięć w Pierwoszynie, a to się jako taka, nie wiem, ciekawostka. Gdzieś na budowę nie wjechał, muszę się skupić. To jednak po dziewięciu godzinach jazdy, no to znaczy tu jest ciemno jak nie wiadomo gdzie. No co, nasi jeden jeden z Anglikami. Brawo. No jedziemy, dziewięć godzin na jednej linii to jest naprawdę troszkę tak, no, zleciało, w miarę zleciało, nie, nie, duży, nie dłużyło się jakoś przez te korki. Te przerwy były takie w miarę nawet jak na porę, porę korkową na szczyt, no to były dosyć, dosyć takie z rezerwą. Później już nie, nie potrzeba takich długich, bo to mówię, aby objechać szybko raz, dwa i już. I mieć z głowy.
Ale, ale, ale yy, nawet leciało, tylko że mówię, no pięć godzin, yy, fu, pięć kółek, dziewięć godzin. Jedna linia, to już kiedyś mówiłem, to trochę dla mnie troszkę jest monotonne, no ale czasami tak trzeba, no czasami tak trzeba. Żałuję, że tej sto piątki nie trafiłem, ale wolałbym rano niż po południu, bo oczywiście dzisiaj na, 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 na terminalu tam kontenerowym, jak, jak codziennie zresztą, zawalone wszystko, zastawione i problem z przejazdem. Tutaj sobie zjeżdżamy. Tu fajnie Z F-a słychać w tych starych gazowcach, tych pierwszych. No tak, no to... No było się, mówię, było się bez jakiegoś stania w korkach i tak dalej. Już tym kółkiem o siedemnastej, gdzie myślałem, że jeszcze będzie na estakadzie coś, to już też było w miarę luźno. No jeszcze jest buspas na energetyków nowy, tam od przystanku energetyków do skrętu na estakadę i dalej do estakady na łącznicy. Ale ludzie jeszcze się nie nauczyli, że to jest buspas. Z drugiej strony się nie dzieje, bo tam bus napisany jest na pasie. Ale to chyba znowu, nie wiem, zamiast farbą to, to mlekiem chyba napisane jest. Bo to co, ten buspas jest nie od miesiąca? Do dwóch? Ale ledwo co widać w ogóle. A ludzie jeszcze na pałę jeżdżą. A jest pas środkowy przerobiony na dojazdy na wprost i w prawo. No ale chyba się nauczą, bo to już tak no, coraz więcej widziałem kombinowało, że jeden na drugiego patrzył i... Chociaż dziwię się, bo mówię, jeżdżą codziennie ludzie, rejestracje z Gdyni. To już nie są turyści. To samo jest na, na, na Rdestowej, na Nowo, na Nowowiczlińskiej. Ludzie ci sami do pracy, no to niby z, niby z Gdyni, niby gdzieś tu z okolic, może Chwaszczyno. No też jeżdżą tędy do pracy, do Gdyni czy, czy do domu. Nie wiedzą, że Chwaszczyńska jest przejezdna. No bo nawigacja ludziom pokazuje. No kto jeździ do nawigacji do pracy, no ludzie, no. No chyba, że nie wiem, trafić nie mogą do domu potem, no ale to już... I korkują tą Nowowiczlińską i Rdestową po południu jeszcze tutaj przy wylocie na Chwaszczyńską. Bo im się wydaje, no i tak to potem wygląda, dlatego... No niestety. Tak to jest, takich mamy też i kierowców niektórych. Nic z tym nie poradzimy. Nic na to nie poradzimy. No tu przez te objazdy mam w plecy dwie minuty, a na, na miejscu pewnie będą trzy. No ale to już tak. Tak to już jest. sto siedemdziesiąt jeden jeszcze zjeżdża do Gdyni na Nowowiczlińską. Pewnie jeszcze będzie wracał do Oliwy.
Następny przystanek.
O, my tu zjeżdżamy. Przez jakiś czas nie była czynna nasza stacja C N G, bo tutaj jest jakaś rozbudowa dodatkowego dystrybutora, nie wiem, czy dla prywatnych samochodów, czy, czy jak to tam wygląda, ale, ale, ale to było mniej, między innymi powodem. Po prawej, nie wiem, czy widać, daszek jest taki billboardzik z ceną. Także to tak będzie wyglądać pewnie, że jakaś dla, dla, dla prywaciaków, żeby podjeżdżały sobie. Dobra, ja kończę, bo już jesteśmy na miejscu.